Spread out! Stand in formation. Just another bug.
Witam, witam was wszystkich, moi mili, z tej strony Caldern. Wracam do naszych przygód z grą Alien versus Predator. Zaczynam w sumie każdy wstęp do gry właśnie w ten sposób. No cóż, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Gramy dalej oczywiście przy pomocy Aliena, to już druga misja. Tędy raczej się nie przedostaniemy tam, zaraz zobaczymy, którędy należy to zrobić. Nie zdziwiłbym się, jak gdzieś trzeba byłoby wskoczyć. No dobra. Ale takowych miejsc... Och, chyba w to miejsce. Dobra. Muszę pamiętać również, żeby szukać tych pojemników w granicach moich możliwości. O, dobra, tam się nie przedostaniemy.
Użyj szybu, szybu wentylacyjnego. Tu jest, możemy chyba się chować, tak, dokładnie. Jeśli zajdzie taka potrzeba. O, idą, jak widzimy. Skorzystam może z tej wentylacji, tylko nie wiem, kiedy oni dojdą w naszą stronę. O, dobra, idzie, idzie, idzie. Czyżby nas nie widział? Cwaniaczek.
Don't relax just yet, Marines.
No, ten nas nie zauważył, ciekawe. Mają latarki, a jednak... A jednak nie są w stanie nas zauważyć. Dobra, dobra, jesteś odkręcony w tą stronę. Za chwilę ci załatwimy. Siema. I pędzimy dalej. Zobaczmy, tu mamy kolejny szyb wentylacyjny. O, chyba w... tam muszę się wczłapać, o ile się nie mylę. No, wbijaj do tej wentylacji. Zobaczymy, czy za nami nic nie ma. Nie, nic nie ma. No to pędzimy przed siebie. Tu jest wyjście.
Xenos don't like flying.
Mhm, dobra, muszę rozeznać się.
Don't let your guard down. Out.
Uciekamy, uciekamy od razu. A i takie wkurzające jest wchodzenie do, do wentylacji w tej części. No trochę bezsensownie to zrobili.
No dobra, w każdym bądź razie jak na razie są martwi. A, to użyj szybu wentylacyjnego. Trochę tych szybów tu jest.
That's Weyland Yutani. Shiny on the outside, rotten on the inside.
Dobra, po tej stronie nie ma nic.
Don't let your guard down. This place is getting to me. Shit, there it is.
Ej, no przecież naciskałem. Wow, ginę, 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 ginę. No i zginąłem. No cóż, niestety granie obcym nie jest tak proste. Z tego co już widzę. Jak pozostałymi. No oj. No, kobiety szkoda troszeczkę. Ale tak się składa, że obcy nie patrzą na płeć.
Don't let your guard down.
Wow, jakim sposobem, no? Powinien paść całkowicie.
Is that movement?
Don't relax just yet, Marine.
Dobra, to co miałem zniszczyć zostało zniszczone w końcu. Niech no się rozejrzę. Tu jest jeden.
Don't let your guard down.
Dobra, drugi również padł.
Don't relax
Zielony jest bez, bezbronny, więc jego nie muszę się ma- bać. No i znowu! Mm. Mam... Dobra, widzę, że bo będzie straszna katorga granie obcym. <laughs> Zważywszy na to, że teraz zginąłem nie wiadomo od czego. No, za... Zniszcz to. Aha, to był wentylator. I to on powodował, że ginąłem, ponieważ trzeba iść na górę. Dobra, w każdym razie udało się przejść w końcu za czwartym czy piątym podejściem. Musicie mi to wybaczyć, ale naprawdę sterowanie obcym nie należy do najbardziej przyjemnych.
Hear that? Are you certain this room is secure? As secure as anywhere on this rock. Hanging myself. Fuck up, will ya? To stay here.
Dobra, nowe zadanie od królowej, dostań się do garażu. Hmm, hmm, hmm.
How do they know how to come?
Niech no się rozejrzę najpierw. Okej.
Was that movement? Stand down. Shit. They're just making
Dobra, tego załatwię w ten sposób. Okej, mamy kolejny zbiornik. Z tego co mi się wydaje, muszę wejść do wentylacji, bo inaczej nie przejdę. No, wchodzisz tam czy nie? Oczywiście nie. Jezu, jakie to sterowanie jest mozolne. Powinni zatłuc gościa, który wymyślał je. Dobra, mniejsza o to. Nie denerwuję się, przejdę to tak czy inaczej.
No, to jest właśnie ciekawe, ponieważ bezbronnych ludzi nie zabijamy, tylko oczywiście infekujemy, że tak mogę to nazwać. Tworzymy nowych obcych. Coś tu jest, coś tu jest. A, jest kolejny zbiornik. Hmm. Dobra, czyli co? Znowu do wentylacji. I gdzie? W tę stronę, z tego co widzę. Dobra, tu jest zamknięte. Tu również. Tu również się nie da. No to kurde, którędy w takim wypadku? O, tędy spróbuję. Tędy chyba nawet da się w ten sposób. Tu są schody. Dobra, jest punkt kontrolny. Zaraz zobaczymy. Tutaj coś jest, nic nie ma. Up, ale wieżyczka jest.
Don't let your guard down.
Must be hearing things.
Zabij lub zainfekuj wszystkich w garażu. No, to żeś mi dała zadanie.
Don't relax just yet, Marines.
O innym nie marzyłem, w mordę kopane.
That wasn't what I asked. Okay, I'll bite.
Możemy zwabiać niby ich.
Just yet, Marine.
O, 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 o.
Round about here?
Idziesz dalej na górę czy nie? Czy boisz się?
Now what? This place is getting to me.
I weź tu zabij wszystkich. Przy najbliższej okazji, jak tylko cię zauważą, to i zatłuką na kotleta.
Just yet, Marines.
Dzięki tak zajebistemu sterowaniu.
House is here with us.
No właśnie, wystarczyło pojemnik zniszczyć i już, i już.
Oh, I heard ya. Don't let your guard down.
Don't let your guard down. Your guard down.
Sounded like it came from here.
Kurde, musiałaś uciec.
Getting jumpy. Sounds must bounce around this place. What was that? Don't relax just yet.
Dobra.
Where the hell did it go?
Jeden z głowy. W końcu przestaliśmy się czaić. Znaczy dalej zaczynamy się czaić, ale przynajmniej zdjęliśmy już jednego.
Hate this shit. Don't let your guard down.
Dobra.
Sounded like it came from here.
Okej, drugi załatwiony w tym samym miejscu. Na szczęście oni przychodzą sprawdzić, co tu się stało.
There it is again.
You ain't baiting me.
Don't relax just yet, Marines.
What's going on here?
Aha, tu jest ten bezbronny jeszcze.
That does not sound good.
I ain't going in there.
Tak, już nie chcą iść, zaczynają się bać. I wiedzą, że coś, że coś jest na rzeczy.
Sounded like it came from here.
Good form.
Dobra, tylko jak ich teraz zdjąć, ponieważ oni dosyć chaotycznie teraz chodzą i trudno... Szczególnie ten mnie wkurza typek.
Don't let your guard down.
Gdyby nie ten...
Okay. Careful, Dusty. Don't relax just yet, Marine.
Ktoś pójdzie tam na górę?
Round about here. Get it.
Dobra, jeden zdjęty.
Don't let your guard down.
Kurde, tam chyba typek ma miotacz ognia. Tego nie jestem pewien. Więc będę musiał na niego uważać. Niech no się przyjrzę tylko teraz.
Something not right over here. Sounded like it came from here.
O, tamten ma shotguna. Wiedziałem, że coś jest nie tak, ale spudłował.
Don't relax just yet, Marine.
Dobra, chyba z uzbrojonych to już chyba ostatni. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ładnie, ładnie. Możemy kontynuować naszą wędrówkę. I to by było na koniec misji obcego. No właśnie, tak jak widzicie, nie jest zbyt... Yy, trudno mi nazwać tą misję, no. Tak czy inaczej, <laughs> jeśli się wam podoba, to zachęcam do komentowania, subskrybowania. Misja nie jest zbyt ambitna, o dokładnie o to mi chodziło. Od co po prostu wszystkich zatłuc i, i, i bądź zainfekować i tyle. No, tak więc ja się żegnam. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i na razie.